Często piszecie wiadomości, jak zacząć inwestować w nieruchomości, jeżeli nieruchomości są tak bardzo drogie, jeżeli nie ma kapitału na te nieruchomości. Nie wiem, jak to zrobić, powiem Wam, jak my to zrobiliśmy i jak my to robimy. Najprostszą opcją, żeby zacząć inwestować w nieruchomości, jest znaleźć odpowiednią nieruchomość. I teraz, jak ją znaleźć? Witamina K, czyli kontakty, zawsze pozwala Tobie wzrastać. Jeżeli przejdziesz odpowiednią ilość pośredników, poznasz odpowiednich ludzi i towarzystwo, które już robi to, co Wy chcecie robić w każdej dziedzinie, czy to będzie nasza dziedzina nieruchomości, czy to będzie cokolwiek, co chcecie robić. Poznajcie ludzi, którzy już to robią. Jeżeli poznacie, to na pewno będzie Wam dużo prościej dojść do tego etapu, w którym oni już są. I teraz nie wierzcie mi w to, co mówię, tylko analizujcie. Czy odbędziecie odpowiednią drogę i poznacie ludzi, takich, jacy sami chcecie się stać, to już wówczas macie dużo prostszą drogę, ponieważ macie wyznaczony kierunek, w którym kierunku trzeba iść i gdzie są latarnie, które pozwolą Wam dochodzić od beczki do beczki. Teraz, jeżeli macie produkt, nieruchomość, która dzisiaj jest dla Was bardzo droga, to zastanówcie się, tak jak mówią guru nieruchomości, w większości sytuacji, że nieruchomość ma się zwrócić w 15 lat. My nigdy w takie nieruchomości nie inwestujemy. My inwestujemy tylko w nieruchomości, które nam się zwracają maksymalnie w 5 lat. I Wy również możecie to zrobić pod warunkiem, że będziecie brać przykład z ludzi, którzy to robią. Jeżeli chcecie inwestować w nieruchomości, które Wam się zaraz będą zwracać, to trzeba znaleźć odpowiedni produkt i wówczas każdy inwestor będzie chciał z Wami współpracować, ponieważ kiedy nieruchomość się zwróci? 15 lat? Nie, 5. Czy słyszeliście o takich możliwościach, żeby Wam się inwestycja w nieruchomości zwracała maksymalnie w 5 lat? No tak, jak sprzedam ją. Nie. Jak sprzedasz ją sobie. Masz ciastko, jesz ciastko. Dobrze to brzmi? A jeszcze lepiej smakuje. Jeżeli znajdziecie produkt, który będzie regularnie na Was zarabiał i zwróci się maksymalnie w 5 lat, to wciąż macie ten produkt, który cały czas generuje Wam zysk do Waszego portfela i inwestora. I w ten czas, mając otoczenie takich ludzi, jacy sami chcecie się stać, pniecie się cały czas na drodze sukcesu, która się nazywa piękna drabina, z której macie widoki z góry, a nie z dołu. I teraz, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to robić, prowadzimy webinar, pięciodniowe wyzwanie, na którym będziemy omawiać nasze sprawdzone strategie. Dokładnie jak to robić, krok po kroku. Również macie tam kurs, w którym dokładnie krok po kroku przeprowadzamy Was przez proces, jak zaczynać inwestować w nieruchomości zewnętrznym kapitałem. Jeżeli będziecie się chcieli dowiedzieć czegoś więcej, to na webinarze dostaniecie taki zastrzyk energii, wiedzy, którą my zastosowaliśmy i pozwoliło nam zbudować kilkadziesiąt nieruchomości zewnętrznym kapitałem od inwestorów w nieruchomości, które regularnie co rok nam wzrastają. I co lepsze, albo najlepsze w tym wszystkim, te ciasteczko co miesiąc, piątego dnia, wpływają nam pieniądze do konta i naszych inwestorów. Więc jeżeli chcecie zrobić to samo, zapraszamy Was na bezpłatny webinar, na którym będzie pięciodniowe wyzwanie i krok po kroku będziemy Was przeprowadzać, jak to zrobić. Więc miejcie wspaniały dzień, subskrybujcie, komentujcie i udostępniajcie. Więcej na pewno zrobimy razem. Trzymajcie się.